Szukasz turnusów rehabilitacyjnych z dofinansowaniem PFRON? Zapraszam do Willi Widokowej Wojnar. Jestem Łukasz Topór, kierownik fizjoterapii i dzisiaj opowiem Wam o naszym turnusie rehabilitacyjnym. W Willi Widokowej Wojnar kładziemy ogromny nacisk na diagnostykę, terapię manualną, aktywność fizyczną oraz medytację. W dniu przyjazdu każdy pacjent spotyka się z lekarzem i fizjoterapeutą, konsultujemy jego stan zdrowia oraz planujemy jego dwutygodniowy pobyt, który składa się z jednej terapii manualnej oraz z dwóch zabiegów fizykalnych dziennie, od poniedziałku do piątku. Pierwsza wizyta terapeutyczna składa się z obszernego wywiadu zdrowotnego, mającego nakreślić dokładne dolegliwości pacjenta oraz plan terapeutyczny na najbliższe 2 tygodnie. Dzień zaczynamy od porannego rozruchu, po którym następuje śniadanie i terapia. W ramach naszego turnusu organizujemy sesje Nordic Walking, na których poznacie technikę prawidłowego chodu oraz zasady bezpiecznej aktywności fizycznej. To doskonała okazja na poprawę zdrowia i kondycji w pięknym górskim otoczeniu. W Willi Widokowej Wojnar wierzymy, że kluczem do pełnego zdrowia naszych pacjentów jest nie tylko fizjoterapia, ale holistyczne podejście do ich samopoczucia oraz edukacja. Dlatego wprowadziliśmy sesję medytacji i relaksacji. Nasze zajęcia są zaprojektowane tak, aby wzmocnić efekt terapeutyczny, wspierając zarówno ciało, jak i umysł. Dzięki tej synergii nasi pacjenci odczuwają poprawę samopoczucia oraz zmniejszenie dolegliwości bólowych, co jest istotnym elementem ich drogi do zdrowia. Zapraszam do naszego ośrodka Willi Widokowej Wojnar w Zakopanem, gdzie profesjonalna opieka i piękno Tatr czekają na Ciebie. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie.